Cześć, mam na imię Robert. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak uruchomić samolot TBM 930. Przejdźmy zatem do symulatora. Jak widzicie, na lotnisku w Poznaniu pogoda taka se, pada deszcz, dlatego zamknijmy drzwi, by nam do środka nie napadało. Dobrze, więc zaczynamy od tego, że podnosimy crash lever do góry, czyli tą beleczkę, można powiedzieć. Klikamy na baterię i przełączamy źródło zasilania na baterię i załączamy generator na main. W tym momencie załączył nam się tu Garmin 3000 na tych ekranach PFD, a na głównym ekranie musimy kliknąć i on się w tej chwili uruchamia. To, co jest niezbędne i na co musimy zwracać uwagę przy uruchamianiu,
TAWS system test OK.
to ta lewa część ekranu MFD odpowiadająca za wyświetlanie informacji o parametrach pracy silnika i innych systemów. Pokazane tutaj mamy też również zasilanie. Jest 24 na żółto, czyli w tej chwili baterie się nie ładują. Całe zasilanie pobiera energię z akumulatora. Tu mamy ciśnienie oleju, temperaturę oleju, temperaturę gazów wylotowych, NG, czyli moc silnika, obroty śmigła i u góry to można powiedzieć, że to jest torque, czyli to jest moc śmigła, można powiedzieć. O. W tym miejscu mamy pokazane zbiorniki paliwa w lewym i w prawym skrzydle, a powyżej informacje na temat ciśnienia w kabinie. Przed uruchomieniem silnika możemy sobie załączyć światła nawigacyjne i ewentualnie stroboskopowe. Nie ma tu świateł beacon, więc zaleca się, żeby te światełka sobie włączyć. Przechodzimy dalej. Najpierw załączamy pompę paliwa w pozycję on, a następnie, jeśli ignition mamy już na auto, jeśli nie, to musimy przełączyć na auto, ewentualnie na on. I tu przyciskamy starter przez około 2 sekundy na on. Za chwilę zacznie nam się obracać śmigło.
I tutaj sprawdzamy w tej chwili moc silnika. Jeśli już przekroczył 12-13%, to w tym momencie przesuwamy dźwignię ciągu na pozycję low i czekamy, aż osiągnie moc na poziomie 51% i więcej, wtedy wejdzie już na zielone pole. Ta cyferka też będzie zielona i będziemy wiedzieć, że wtedy możemy przesunąć już dźwignię ciągu w pozycję idle. O właśnie. Przesuwamy pozycję ciągu na pozycję idle i czekamy na ustabilizowanie się parametrów silnika. Możemy tutaj wyłączyć te komunikaty, żeby nam nie mrugały.
Aural warning, OK.
I w zasadzie widzimy, że silnik jest ustabilizowany. Moc na 68%, temperatura niecałe 500, 499, ciśnienie oleju jest OK, temperatura oleju OK. I jak widzicie, tu nam się zwiększyła zasilanie, tak? Zwiększyło nam się z 24 do 29, co oznacza, że w tym momencie akumulatory są ładowane. Jeśli już mamy wszystko ustabilizowane, przechodzimy ponownie na panel górny i robimy tak. Pompę paliwa w pozycję auto, selektor paliwa w pozycję auto i shift select i tuszamy shift select. Selektor paliwa dajemy na auto ze względu na to, że nie będziemy musieli myśleć o tym, żeby przełączać tu tym przełącznikiem, żeby silnik pobierał sobie paliwo raz z lewego, raz z prawego skrzydła, tylko samolot będzie robił to automatycznie. On fizycznie nie będzie tu przekręcał tego pokrętła, natomiast będzie elektrycznie sobie tam na zaworach pobierał raz z lewego, raz z prawego. Ok. Teraz jeszcze musimy włączyć systemy trymowania i autopilota. Tu Emergency ELT nie ruszamy. Możemy teraz załączyć już światła taxi. Przechodzimy do dolnego panelu. Tutaj jeśli chodzi o presuryzację, bleed włączamy na auto.
I następnie załączamy ogrzewanie rurek Pitota. Ten samolot wyposażony jest dodatkowo w system Inert Separation. Jest to tutaj ten przycisk. Możemy go przed startem włączyć. Jest to system, który zapobiega wlatywaniu, czy inaczej separowaniu ewentualnych ciał obcych, które wlecą przez komorę silnika, żeby tego silnika nie uszkodzić. Jest to tyle istotne, że no, nikt by nie chciał, żeby na skutek, nie wiem, jakiegoś ptaka czy innych ciał obcych, które wlecą do systemu, do komory silnika, żeby z tego powodu powstały jakieś problemy w jakimś krytycznym momencie startu czy lądowania. W tej chwili wyświetlił nam się komunikat o załączeniu tego systemu Inert Separation. Wyłączymy go sobie, gdyż jest to standardowe, że on jest włączony. System ten, Inert Separation, zapobiega też wlatywaniu kryształków lodu do silnika w czasie lotu, na przykład przez chmury. Więc no, warto mieć go włączonego. To jeśli chodzi o samo uruchomienie, to by było wszystko. Myślę, że w kolejnych jakichś filmach omówimy sobie pozostałe jakieś procedury, czy chociażby jak planować lot, jak poustawiać sobie ekrany. W jeszcze innym odcinku omówimy autopilota. Tak więc zapraszam na kolejne moje filmy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!